Dawno, dawno temu w dalekim królestwie zniknęła Gwiazda Bożego Narodzenia. Kraj pogrążył się w smutku i mroku. Mała dziewczynka pragnie stawić czoło przeciwnościom. Jednak nie wszyscy pragną powrotu pierwszej gwiazdki.
W tobie moja jedyna nadzieja. Czy potrafisz odnaleźć pierwszą gwiazdkę?
Trzeba znaleźć Gwiazdę Betlejemską.
Pewna młoda dziewczyna wyruszyła na poszukiwania Gwiazdy Betlejemskiej. Ktoś ją powstrzyma.
Gdzie jest Gwiazdka?
Wesołych świąt! Ho, ho, ho!